Siemano, witajcie, z tej strony Krzycha, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, postanowiłem, że dzisiaj pokażę wam, jak pobrać Fortnite na każdy, każdy telefon. Naprawdę, dzisiaj pokażę wam sposób działający, ale uprzedzam, że będzie można grać godzinę, a potem, słuchajcie, będzie to przesyłanie jakieś tam i słuchajcie, godzinę będziecie mogli grać i wychodzicie z tego, jakby wyczyszczacie yy, aplikację, o której wam zaraz powiem, z karty pamięci, znaczy z karty, z działających aplikacji w tle, wchodzicie jeszcze raz, wchodzicie do Fortnite'a i wtedy możecie grać kolejną godzinę i tak ciągle, bo takie, tak właśnie jest, a więc z góry przepraszam i od razu, słuchajcie, mówię wam, że tak właśnie jest, a więc od razu uprzedzam, że tak to będzie, żeby potem nie było komentarzy typu, że ale przecież tu można grać tylko godzinę. Po prostu powiem wam wszystko od razu na wstępie, a więc zaczynamy. Jeszcze chciałbym was poprosić o zasubskrybowanie mojego kanału z dzwoneczkiem, łapeczkowania, <laughs> lajkowania tego filmu, bo wbijamy trzydzieści subów, mam nadzieję, że wybijemy. No i co, lecimy, myślę, że już do całej, można powiedzieć, całego źródła tego, a więc do pewnej aplikacji, która nazywa się GeForce, czekajcie, to jest GeForce Now, ale generalnie nazywa się to Nvidia GeForce Now. Ja wam to wszystko pokażę. Wchodzimy sobie w tą aplikację, czyli w sklep Play. Yy, ok. Wchodzimy sobie. Tutaj piszemy sobie yy, N, V, N, V I D I A, tak? GeForce Now, tak? Yy, ok. Chciałem to napisać, żeby to po prostu wam pokazać, jak to się pisze. A źle to napisałem w ogóle. Co jest? Przepraszam. GeForce Now, ok. No i macie to już tam, dobra. To sobie instalujecie. Tutaj mam przycisk otwórz. <clears throat> Ja już to sobie pobrałem, nie będę tego odinstalowywał, bo będę musiał znowu się logować i w ogóle. A więc klikacie sobie to zainstaluj i potem, kiedy wam się to już pobierze, klikacie sobie otwórz. Ale ja nie będę tego klikał też, bo tam już, słuchajcie, będzie moje konto, zobaczcie sobie. Yy, okej. Yy, I tutaj mamy już, że Fortnite i w ogóle, żeby to powiedzieć, że to działa naprawdę. Yy, możecie też grać w Rocket League i w ogóle, yy, ale dobra, w każdym razie, słuchajcie. Yy, jak wejdziemy do aplikacji, musimy założyć swoje konto tutaj, chyba że macie już konto, no to po prostu się logujecie. Tak to klikacie zarejestruj, wpisujecie tam swoje hasło, swoją nazwę, swoje imię i nazwisko, yy, swoją wyświetlaną nazwę, e-mail. No i potem wyślę, wyślę wam na e-maila, po prostu na maila wyślę wam kod weryfikacyjny do tego, klikacie sobie po prostu, piszecie, przepisujecie kod weryfikacyjny z maila tutaj. No i potem y, kliknijcie dalej. No i słuchajcie, kiedy już to będziecie mieli zrobione, nagle będzie coś takiego, że członkostwo nierozpoznane, czy coś takiego, czy nie masz y, brak członkostwa, czy coś, to dlatego y, wychodzimy sobie z aplikacji, klikamy sobie w Chroma, ale to zaraz wam... Ok, wchodzimy sobie tutaj w naszą y, wyszukiwarkę i tutaj wpisujemy, wpisujemy sobie coś takiego jak GeForce. No dobra, będziecie mieli tam GeForce Now, y, klikacie to i tutaj macie, nie klikajcie tego, tylko kliknijcie sobie tutaj, Gaming w chmurze GeForce, Nvidia, klikajcie sobie to, kliknijcie w sensie. Ja mam trochę problem z tym, internetem może mieć, ale dobra, w każdym razie. Yy, klikamy sobie zagraj teraz. Ok. Możecie to kliknąć albo tu, albo tu. Tutaj opcję subskrypcji. I tutaj będziecie mieli coś takiego. Ja już tutaj mam konto generalnie, ale mimo wszystko. Yy, wczytuję opcję subskrypcji. To może potrwać chwileczkę, albo nie, w zależności od tego. Ok, w takim razie tutaj macie coś takiego, taką formę płatności, czyli, znaczy formę płatności, taką tutaj jakby e, dokument płatności. Macie bezpłatne, macie zero złotych miesiąc, czyli złoty, zero złotych miesięcznie, dostęp standardowy, sesja o długości jedna godzina. Czyli tutaj pamiętajcie, że macie tą godzinę. Ok, no to kliknijcie sobie, e, no dołącz, no nie? Tutaj sobie klikajcie. I tutaj będziecie musieli się zalogować na swoje konto, które stworzyliście w aplikacji, to jest bardzo ważne. Yy, od razu wam mówię. Tak, macie tutaj login i w ogóle. Mi chyba wczyta moje konto. Tak, macie tutaj moje konto. Yy, to wam już macie powiązane, a więc klikacie sobie, to was generalnie tutaj za ileś tam sekund was zalogujemy, yy, ciebie, a więc wtedy was zaloguję yy, i przekierowywuję was na kolejną kartę strony jakby. No i macie tam wszystko już załatwione, no nie, tutaj macie znowu złóż zamówienie. Tutaj macie, znowu musicie tutaj to samo kliknąć co wcześniej. Wszystko jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Tak, tak, nie wnikam. Okej, no tutaj macie, a dobra, teraz już możecie generalnie, tam możecie kliknąć zaakceptuj czy coś. Teraz możecie stąd generalnie sobie chyba wyjść. Nie, chwilę, jeszcze nie. Chwilę czekamy.
Aha, tutaj możecie wyrazić zgodę, więc tutaj możemy sobie, słuchajcie, wyrazić zgodę, jeśli chcemy. Dobra, to już jest tak naprawdę nieważne. Klikajcie, kliknijcie sobie, to możecie już sobie usunąć. Klik, wracamy sobie do aplikacji naszej i tam po prostu robicie to samo. Logujecie się, no i nagle już, znaczy to samo, po prostu się logujecie już na to konto, nie musicie się rejestrować. I kiedy macie to już, to będzie coś takiego, że yy, członkostwo zostało zapisane, czy coś, czy albo odnalezione, no i wtedy wczyta was tutaj, no nie? Nie będziecie mieli tego tutaj, nie? Yy, bo to jest tylko, że yy, mam w bibliotece już granych gier, no nie, zagranych, więc wpisujecie sobie w wyszukiwarce tutaj, o, klikacie, wpisujecie sobie Fortnite, no i macie tutaj już, że macie tą grę, odpalamy ją sobie, ja obecnie nie będę mógł w nią grać, ale to już wam potem, tutaj klikacie sobie potem graj, będziecie musieli potem albo stworzyć konto Epic Games, albo nie stworzyć konta Epic Games, po prostu yy, zalogować się albo na konto Epic Games, albo stworzyć konto Epic Games, yy, wszystko robić yy, tam, co wa-, o co was proszą, kody weryfikacyjne, wszystko trwa naprawdę bardzo mało czasu, bardzo krótko, dlatego słuchajcie, potem odpali wam, musicie dużo, trochę poczekać na kolejkę, nie powinno to być tak bardzo, bardzo długo, ale trochę może to zająć. No i gracie w Fortnite'a. Od razu mówię, że też będzie to działania myszkowe, takie w formie kursora, więc będziecie musieli uważać. Tutaj coś takiego macie, pokażę wam jeszcze taką jedną rzecz, ale tego w tym momencie chyba nie będę mógł zobaczyć. Ale tutaj będziecie mieli taką strzałeczkę, musicie ją sobie kliknąć i tam macie i klawiaturę, yy, i jakieś tam inne opcje i pada. Jeśli nie macie pada, który jest kompatybilny z telefonem, to kliknijcie sobie takie coś jak właśnie tutaj, yy, no po prostu klikajcie sobie tego yy, takiego pada i wtedy yy, na ekranie pojawi wam się całe sterowanie z pada i będziecie mogli grać dotykowo, więc się nie obawiajcie. No i myślę, że to by było na tyle w tym filmie. Jeśli film wam się spodobał i jeśli działa wam poradnik, możecie o tym napisać w komentarzu, jeśli będzie włączony, tak, bo YouTube lubi usuwać yy, komentarze, że lubi po prostu nie dodawać tych komentarzy. Mimo wszystko, jeśli ja nie mam na to wpływu, więc przepraszam, ale możecie, yy, jeśli właśnie wam, wam to zadziała, możecie yy, się odwdzięczyć, odwdzięczyć łapeczką w górę, subskrypcją. Bardzo, bardzo z góry dziękuję, wbijamy trzydzieści subskrypcji. No i bardzo, bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich, bardzo serdecznie, mam nadzieję, że wam zadziałało. Mówię, jak będą włączone komentarze, możecie się z tym podzielić, a jeśli nie będzie włączonych komentarzy, a wam zadziała, no to możecie dać łapeczkę w górę w ramach, nie wiem, po prostu w ramach y, tego, że film wam się spodobał. Bardzo, bardzo dziękuję za odcinek i do zobaczenia do następnych filmów. Bardzo wam dziękuję za film, pozdrawiam, do zobaczenia, siemka, cześć!